Hej, hej, cześć, z tej strony Docentus, witam po króciutkiej przerwie. Moi drodzy, zostałem ojcem po raz drugi. No, także hmm, nie wiem, czy będę miał dużo czasu na nagrywanie filmów. E, dzisiaj, kochani, zrobimy sobie namiot. Taki prościutki namiot. Wystarczy troszkę drewna, parę klocków wełny i mamy epicki namiot. Zaraz wam pokażę, jak to zrobić. Pogoda. Pogoda jest. Widno jest. Ostatnio robiliśmy batyskaf z G T A pięć. Tam jest, tam, tam ledwie go widać. Możecie sobie zobaczyć na kanale. I okej, moi drodzy, tutaj mamy taki rejon u mnie na świecie, gdzie jest taki domek jakby chata rybaka, coś w tym stylu, to można sobie łowić. Tutaj jest taki, taka fajna przyczepa kempingowa. Też to wszystko w tutorialach jest na kanale. I myślę, że tu mamy kawał placu i zrobimy sobie tutaj właśnie ten namiocik, tylko gdzie go tutaj zacząć? Zaczniemy gdzieś, przypuśćmy tu. Oczywiście od postawienia pierwszego klocka. Cała, całość będzie gdzieś około, hmm, nie wiem, w opisie wam napiszę, ale myślę, że tak. Zaraz zobaczymy. W ten, sto-, w ten sposób stawiamy schodek. Robimy raz, dwa, trzy, cztery, pięć odstępu i znowu schodek. Musimy chyba to wykosić, tą trawkę stąd. Tak, tak, troszkę tutaj będzie... Mm, dobra, jeszcze raz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć odstępu i czyli siedem na, hmm, siedem na dziesięć. Takie minimalne wymiary, ale tutaj zrobimy coś też na, naokoło. Zróbmy tutaj osiem odstępu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. osiem odstępu i na dziewiątym klocek znowu stawiamy sobie klocka, jak po chińskim żarciu. Dobra, moi drodzy, z drugiej strony zrobimy to samo. Mogłem to wykarczować przed nagraniem, no. Dobra, z drugiej strony symetrycznie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć odstępu, bach. Symetrycznie stoi, stoi schodek. I teraz tak. Do tego schodka musicie kolejny dołożyć tak. Z tej strony to samo, z tej strony to samo, z tej strony to samo i mamy coś takiego. Widać? Chyba widać. Teraz, kochani, tak, bierzemy, ja mam tu płytkę, ale pamiętajcie, cały klocek stawiamy tu, cały klocek tu. To będzie całkiem symetrycznie. W ogóle banalnie proste do wykonania będzie ten, ten namiocik. I na to znowu pach, schodek. Ciach, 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 Ciach. Prosty, fajny, teraz na to znowu pełen klocek. Prosty ten namiocik. Nie wiem, kto jest autorem. Ja nie jestem autorem tego. Szukałem w necie, żeby znaleźć, zobaczyć, kto to zaprojektował, ale widziałem u kilku youtuberów, każdy mówi, że to on zrobił, więc jest jak jest. Dobra, i teraz, moi drodzy, do tego tutaj postawionego musicie tak i to zabieramy, żeby powstało coś takiego. Tak i to zabieramy. Widzicie? Powstają, powstaje nam takie wejście. Schodek, schodek, pach, pach. A jak zapytacie, co mi się urodziło, to wam powiem, że mi się urodził syn. I tutaj... W... Czekajcie, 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 jeszcze nie. Zrobimy to w ten sposób i teraz na to jeszcze tak odam. O, tak i tak. Spójrzcie, o, powoli, żebyście wszystko tu widzieli. I to samo tutaj. Tak i tak. W ten oto sposób. I teraz możemy zrobić tutaj na górkę, o, schodek w tę stronę, schodek w tę stronę. Bierzemy płytkę, raz, dwa, raz, dwa i tutaj odtąd, o, połączymy sobie. Ciach, ciach. No, takie coś możecie sobie zbudować, nie wiem, gdzieś macie blisko jakiejś kopalni albo gdzieś idziecie na wyprawę i, i możecie coś takiego zrobić. No i teraz wełna i jedziemy takim paskiem od tego schodka tutaj do tego. Tutaj idziemy teraz dwa do góry. Taki na dwa do góry. Też to wszystko wypełnimy. Coś w tym stylu. Tutaj jeden i tu też w ten sposób. Ciach, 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 ciach. O, coś takiego. Pauza, żebyście wszystko widzieli ładnie. No i co? Obracamy się z drugiej strony i lecimy. <clears throat> To samo. Ciach, ciach, ciach. Czyli tu jest taki podwójny, a tutaj już jest wszystko pojedyncze. I tutaj ten pod półpłytką jest. Coś w tym stylu. Teraz bierzemy świercho, świerchowe, świerkowe schodki. I tak, tu mamy dwa na środku, moi drodzy, więc o, tutaj jeden, tu drugi damy. I, i, i świerkowy płotek tutaj na górę. Pach, pach. Coś w tym stylu. Z tej strony symetrycznie to samo. Czyli dwa, dwa i dwa, pach, pach, pach.
Ten będzie trosz, troszku, troszku większy niż ten, co widziałem, ale, ale chyba nawet lepiej. No i teraz tak, schodek, znaczy schodek, murek, no murek po prostu brukowy i na to damy sobie raz, dwa, trzy. I z tej strony to samo. Tu na środku pach i raz, dwa, trzy. Coś takiego. No, mamy już dużo zrobione. Teraz przydałoby się to wyciąć tutaj i zrobić tutaj jakieś ładne... Czekajcie, o. Zrobimy jakąś podłogę. Tak, żeby tutaj troszkę użytkowo było. Myślę, że jeżeli to by był taki e, namiocik, który mógłby być na przykład pierwszym domkiem, no to będziemy potrzebowali na pewno w środku skrzynię, nie? E, tak, może tutaj zrobimy taki pasek, o. I tutaj taki sam z drewna. I teraz weźmy sobie na przykład skrzynię i dajmy raz, dwa, odstęp raz, dwa, odstęp raz, dwa. Dużo skrzyń, bo jeżeli to na przykład nasza pierwsza budowla będzie, no to skrzynie będą potrzebne. Co będzie potrzebne jeszcze? O, i piecyki do przepalania. Dajmy tu, dajmy tu, tu i tu. Patrzcie, ta skrzynia się tutaj bez problemu będzie otwierała. No i co? I teraz to sobie tutaj wypełnimy. A brakuje jeszcze jednej rzeczy, widzę. Brakuje nam craftingu. I ten crafting możemy dać jeden tu na przykład. No i łóżko jakieś by się przydało. Ale łóżko sobie już postawicie, gdzie będziecie chcieli. Dobra, coś takiego. Ewentualnie możecie zrobić, jeżeli chcecie, żeby tu wam nikt nie wlazł, świerkową furtkę i można ewentualnie, o, sobie pozamykać. Nikt nie przeskoczy wtedy. Ciach. No, ale tego, ja to zrezygnuję z tego, tak ładnie mi wygląda. Co tu noc się dzieje za chwilkę. Ok, moi drodzy, ja wezmę jeszcze tutaj bruk i gdzieniegdzie zrobię takie, o, wiecie, ubite, gdzieniegdzie, o, wydeptane, chociaż możecie na jeden jedenaście, jak ktoś gra, zrobić po prostu ścieżki, o, ale tutaj takie, wiecie, jak sobie wychodzimy, to trawkę tutaj zabierzemy stąd.
O, proszę bardzo. No. Tak, o, tu jest wyjście, spoko. I z tej strony też takie wyjście. Tu popatrzcie, tu będzie ładnie to wyglądało przez to, że tylko troszkę kobla. Możecie tutaj żwir zastosować. Pach, o. No i spoko. Tutaj może jeszcze z dwa. O. To jest przejście. I teraz tak. Fajny trik wam tutaj chcę pokazać. Musimy zrobić w ten sposób. Ci, co mają kre- kreatywny, to liczą odtąd raz, dwa, trzy, cztery, pięć i na szóstym pach, dziura, wrzucamy świnkę bądź inne zwierzaczk, innego zwierzaczka, bierzemy e, smycz. Teraz zakrywamy to, wracamy do smyczy i kleimy tu. I patrzcie. Ha, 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 fajny trik, co? Teraz tak, yy, od tego musimy policzyć pięć przerwy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i na szóstym znowu na dwa do dołu. No jak ktoś to robi na surwi, no to troszkę się namęczy, współczuję. Chociaż można tam jaja nawrzucać i zawsze coś się wykluje. Jak macie na przykład, nie? Bum. Pięknie. I to samo tu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć przerwy. Uj, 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 uj. Dobra. W ten sposób. Świnka i, i, i tu był bruk, nie? Czekajcie, czekajcie. Najpierw smycz, bruk i do tego. Pach. Pięknie. No i dobra, resztę to samo robimy. Ja to przyspieszę, by nie nudzić. No i proszę. I zostało ostatni. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i na szóstym ee, świnka, pach, smycz. I moi drodzy, musicie zamknąć, bo jeżeli teraz byście przyłożyli, to ona wyskoczy wam z tej dziury. O. I piękny namiocik. Świetnie wygląda. Wow. Epicko można by powiedzieć. Dobra, moi drodzy, ja teraz jeszcze tam na chwilkę e, zrobię cięcie i tutaj jeszcze dołożę coś obok. Ok, moi drodzy, jestem już z powrotem. Tak to wygląda. Zrobiłem tutaj takie małe ognisko.
Jakieś płytki. Mam nadzieję, że się nie spalą, ale płytki się chyba nie paliły, jak pamiętam. Pamiętajcie, jak będziecie ognisko robić, że tu macie wełnę. To trzeba zrobić troszkę, troszkę dalej. No, cały namiot tak wygląda. Fajnie się prezentuje. Podoba mi się. Hmm. Szybki, prosty. No i co najważniejsze, wygląda. Okej, moi drodzy, ja się z wami żegnam. Dziękuję za uwagę. Dziękuję za wszystkie lajki. Pamiętajcie o tym, żeby zasubskrybować, by być na bieżąco. No i cóż, trzymajcie się ciepło. Pa, pa!